trzynaście ammo mi zostało. Leży. Myślałem, że może nie podołam. O! Dobra, po raz kolejny przeszukałem całe miasto, pozabijałem zombie, nie znalazłem ani jednego skrapu. E, nie mam pojęcia, powiem wam, że nie mam pojęcia, jak to działa. Może pójdę na mine, może pójdę na kopalnię. E, tu jest jakaś baska. E, zastanawiam się, jak duże są duże bazy, e, bo tutaj te bazy to są takie gotowce. W sumie fajnie, bo nie będzie głupich struktur po mapie i tego typu rzeczy. I mnie widzi stąd. Stamtąd znaczy się. Chyba mnie widział, to było do mnie? O, to jest pytanie za milion punktów. Ej, bo tak jakby nie patrzeć, to ten gościu na samym dole teraz perfekcyjnie się po prostu rozkłada, żebym go zabił. Fuck! Wiecie, co jest najlepsze, że on tam teraz siedzi za tą skałką? Raszuję go. O kurde! Obszedł mnie. Dostał po headzie. Dobra, a mi się skończyło ammo do tego. Dobra, gościu będzie mnie próbował obejść od góry. Więc mam lekką lipę. Mm, muszę załadować ammo do L R-y. Dobra. <laughs> Ja nie wiem, jak to, to sobie poradzić tutaj. Dobra, gościu. Po co była ta cała zabawa? To było jedno z dłuższych P V P naprawdę. Jeden na jeden, jakie miałem z kimś. Ale w ogólnym rozrachunku, no po prostu i tak jestem better. <laughs> Miał jeden scrap. Spoko sprawa. Miał jakiś stat booster, medy. Nie chciałbym czegoś czasami przepuścić, a mam dziwne wrażenie, że tutaj może być coś wartościowego i może będę mógł gdzieś znaleźć jakieś itemy. Ale tam widzicie, że jest jakaś kopalnia, czy tunel, czy... <laughs> O, widzicie? I scrapik. Oczywiście mi by się przydało jeszcze więcej. Okej, czyli tutaj trzeba mieć hełmik. Dobra, i wychodzę na brzegu, wow. Fajnie, dobrze wiedzieć, że jest takie coś. I ja teraz bym chciał się chyba już dostać do swojej bazy. Dobra, sprawdziłem tutaj jeszcze tą miejscóweczkę, ale tutaj też nic ciekawego nie znalazłem i skrapu raczej na oczy nie zobaczyłem. E, ogólnie chyba będzie trzeba wybrać się na tamtą miejscówkę wodną, bo nie wiem, czy to jest zbalansowane, czy to jest właśnie niezbalansowane, ale tamten scrap dropi perfekcyjnie. Dobra, skraftowałem pierwszego storage'a, <laughs> on do największych nie należy. A stawiam sobie go gdzieś tutaj. Oj, oj, ale to jest malutkie, powiem wam. A, mógłbym sobie odłożyć tego spasa i semika. Dobra, potężnie się tutaj wystrzelali. A teraz pytanie, gdzie ktoś jest. Powiem wam, że gościa trochę wywiało. Tak siedzę i obserwuję i go nigdzie nie widzę, no. Tam się może uda wyczaić coś fajnego. Chciałbym w sumie jeszcze to sprawdzić. To też lokacja rodem z normalnego Rusta. Dobra, da się tutaj wejść na górę, więc welcome.
I czy tutaj też trzeba robić parkour? Oj, oj. Też trzeba robić parkour. Uff. Uff. Uff, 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 uff. Prawie spadłem, ale mam. Jestem na górze. Oh yeah, tu jest skrapik. Skrapik, lewo, rewolwer, rewolwer. Um, no, jak tutaj się respi skrapik, to tutaj się opłaca wchodzić, wam powiem. Dobra, trochę rzeczy do storage'a odłożonych. Możemy iść dalej na tą wodną lokację. Wy możecie wiedzieć, gdzie jest moja baza i tak tutaj za długo nie będę grał. O kurde. Leży. O, może mieć fajne itemki i widzę, że już ma scrap. Eee, I nie tylko. Był jakiś Thompson. Także spoczko, ale tak poza tym to nic ciekawego. Jakieś puste ammo do customów. O cholera, właśnie mi dropnął dziesięć razy scope, to jest chyba jakiś totalny pogers. Więc aż, aż pójdę to zaraz odłożyć do bazuncji. Baski bazuncji. Tak mi się wydaje, że to działa w taki sposób, że te stat boostery dodajemy do broni, boostując je sobie. I mówimy siemka siemanko, gadam se z fanką, ale, ale nie wiem, jak to się robi. Oj, tutaj nie da. O kurde. Nice, le parkour, bro. Dobra, gnoju. To mnie tu będziesz próbował zajść. Dzięki za metal scrapik. No bo szkoda, tak teraz sobie pomyślałem, że nie ma na przykład przerabiarek. Nie wiem, na, na ile Unturned pozwala robić cuda, jeżeli chodzi o mody, ale jakby były takie przerabiarki rastowe, że mógłbym wrzucać tam znalezione bronie, tego typu rzeczy i bym dostawał z powrotem scrap, to to by był totalny ko kozak. Bez kitu. Ja debil, ja debil, po prostu ja debil. Chłop mnie zabił z czegoś, nie wiem z czego, ale wyciągam z walcika co nieco i idę działać na spawnie. Tylko że pewnie wywaliło mnie gdzieś po drugiej stronie mapy. No oczywiście, że tak. Okej. Mm, hello man. Dobra, zdecydow- zdecydowanie za dużo ammo w niego strzeliłem. Dobra, tam są goście z bronią. trzynaście ammo mi zostało. Leży. Myślałem, że może nie podołam. Oh fuck. Miałeś trochę itemów chyba, co? Dobra, mogę wziąć customka, mogę wziąć tego. To, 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 to. Zbieram trochę itemów z chłopa, bo to się może potem przydać. Mm, tutaj ten gościu może coś miał? Nie miał, nie miał nic, nie miał scrapu ani nic takiego. No dobra, to... Uff, set ze znaków. To jest dopiero sztosik. Nie mówcie, że nie. Scrap, boostery. Ja pierdolę. Ej, bo jest przypał lekki.
Dobra. Pozbyłem się. Gość miał dużo ammo do M P pięć, to trzeba wziąć. I tutaj jeszcze nic, ale tu jeszcze ktoś się gdzieś respił chyba. Czy on już zniknął? Dobra, nie ma nikogo. Lecę dalej. To już za dużo, za dużo, naprawdę za dużo. Prawie mi się tu już zginęło, bez kitu. Dobra, serwer jest po restarcie. Ja się zrespiłem i idę od razu na ten wodny monument. Dobra, powiem wam, że jest bardzo, bardzo ciemno. Wy i tak nic nie widzicie, ale ja też wiem, że ktoś tam chodzi. Czy idealną okazją nie byłoby złapanie tego kogoś? Fajnie by było, jakbym go znalazł. Dobra. Sorry, gościu. Ja wiem, że ty pewnie chciałeś pożyć trochę dłużej niż chwilę, ale tutaj nie ma czasu na głupoty. Uła, metal chestplate z zombiaka. To mi się wydaje, że to jest dopiero potężny set. I że jest <laughs> o wiele lepszy od znakowego. Eee, dobra, będzie kolejny serwer restart, co oznacza, że kolejny raz będę miał szansę na e, zlutowanie kozackich ilości skrapu. Teraz mamy znowu całą wioskę do zlutowania. Eee, także mam nadzieję, po restarcie powinien się tutaj loot zestakować nowy. Są też wszystkie zombie. O kurde! Gdzie jesteś, Bobo? Ale się przestraszyłem chłopa. Dobra, gdzie jest ten Bobas, no? Leży! Jakim ja jestem debilem, prawie go nie zabiłem. Miałem po prostu przed oczami stratę całego mojego ee, dorobku. Dobra, ktoś przy mnie reloaduje pompę. Mm. I nie jest to Expost, który jest daleko, bo Expost sobie przyszedł grać. Więc ja się stąd zawijam, mam na sobie dwanaście skrapu. O, znowu ten dzieciak przybiegł. Dobra, ja stąd spadam. Dobra, czas na craft na dużego, super dużego chesta. Ciekawe, ile będzie miał slotów. Podejrzewam, że to będzie totalnie not worth. Ale let's try. Może zrobimy sobie go w innym miejscu. Na przykład tutaj. <gasps> Dobra, to jest jednak totalnie opłacalne. Wytyfy. Ile slotów. Swoją drogą teraz odkryłem magiczny sekret, e, mianowicie tego, że tak działają boostery. Mogę go tutaj sobie dodać i mam coś takiego dodane, stat booster. Dodałem czterdziesty dziewiąty poziom sobie do swojego kałacha. Chociaż nie wiem, czy to nie jest strata i czy lepiej sobie tego nie zostawić na potem i nie wziąć teraz jakiegoś słabego low levelowego. Ale nawet nie mam żadnego odłożonego, więc albo kozak, albo nie kozak.
Siemaneczko, unturnedow'e świry, witam was z powrotem na, e, na kofie, kof, tak możemy na to mówić, King of the Hill. Ogólnie tutaj ostatnio były jakieś zmiany, dużo update'ów, dużo łatek bugów i tak dalej, i tak dalej. I musiałem schować trochę itemów do Volta. E, no i w sumie schowałem tylko jedno A K, trochę medów i hełmik z facemaskiem. I to w sumie tyle, nothing special, jak to się mówi. No i tak jak dobrze wiecie, zostałem też zrajdowany, albo nie wiecie, nie, nie mówiłem wam, zostałem zrajdowany w sumie pierwszego dnia, jak tutaj grałem, jak nagrywałem, to następnego jak już wszedłem, to już bazy nie, e, miałem przejęty ktoś inny, więc można powiedzieć, że zaczynamy <laughs> od nowa, tylko tym razem tak naprawdę wiem, o co chodzi w gierce, wiem, co się robi i... Dobra, wyrzucił mnie przy Paradise City, w sumie tam nigdy nie byłem, więc mogłem pójść w tamtą stronę i zobaczyć, czy będzie tam coś fajnego. Według mnie jest to w stanie wyjść nawet na plus temu serwerowi, mi się ogólnie podobają jego założenia i mi się naprawdę przyjemnie na tym gra. Na pewno jest to serwer P V P z nastawieniem właśnie na rajdy, tego typu rzeczy i tak dalej. Dobra, leży. Oj, oj, patrzcie, ile miał skrapu. W ogóle tak jak wam mówiłem, wsadziłem ostatecznie tego boostera, e, mogę wam go pokazać. E, to jest booster z dosyć dużym poziomem, czterdziesty dziewiąty poziom, więc wydaje się być w miarę wysoki. Swoją drogą to, co jest świetne i teraz sobie o tym przypomniałem, to jest strona, która jest tutaj dostępna na serwerze. A, mamy market, mamy dealera, mamy battle passa, mamy, e, tabelę, jakby graczy, możemy też sobie zakupić V I P a i tak dalej, i tak dalej. Mm, market to po prostu ludzie sprzedają przedmioty, to jest taki, można powiedzieć, auction house typowy, więc nothing special. Możesz sobie kupić po prostu jakiś przedmiot, jaki tylko masz ochotę. E, to, co jest bardzo fajne, to jest ten Battle Pass. Mamy Battle Pass startowy, który jest do, do każdego odblokowany za darmo, za który dostajemy przedmioty za wykonywanie zadań. Dajmy na to, sobie wejdę tutaj, e, w tier pierwszy, muszę zabić dziesięć zombie, dostaję randomową common, e, broń, mogę kliknąć sobie start quest, no i muszę teraz zabić dziesięć zombie. Jak widzicie w lewym górnym rogu mam aktywny quest poziomu, e, tam pierwszego. To jest naprawdę spoko sprawa, bo oprócz samego tego, że to wiecie, to jest P V P, tego typu rzeczy, no to są też questy i tą przepustkę opłaca się robić. Jest mi ktoś w stanie wyjaśnić, dlaczego jest tutaj mały ludzik? To jest chyba unturned'owa postać, taka wiecie, jak manekin machający. <laughs> Zabawna sprawa, ale chyba się tutaj coś zbugował się model, tak mi się wydaje. W czasie wykonywania questa mogę sobie oczywiście wejść, zobaczyć, że mój progres, mam na ten moment zabite osiem na dziesięć zombie. Dobra, bo ogólnie sytuacja wygląda tak, że ktoś przy mnie przeładował broń. Więc ktoś tutaj gdzieś jest, tylko nie wiem gdzie. Dobra, już wiem, gdzie ktoś jest. To raz.
Dobra, gościu zabity. Na szczęście się udało. Jak widzicie, w lewym górnym rogu wyskoczyło mi, że zakończyłem quest pierwszopoziomowy. Eee, dobra, co my tutaj właściwie mamy? Mamy medy jakieś. Okej, po zakończonym questie możemy sobie wejść do naszego Battle Passa. Eee, szkoda, że muszę to otwierać za każdym razem, ale mniejsza z tym. A mamy tutaj, że ukończyliśmy dziesięć zombie zakończone, claim reward i dostaliśmy naszą nagrodę. Możemy wejść od razu do Battle Passa i odpalić quest drugi. Podnieść dziesięć zespawnowanych itemów, dostajemy pięć coinów, start quest. Tutaj gdzieś przede mną słyszę customa i pompę. Mogę w sumie podejść i zobaczyć, co się dzieje. No i tak nie mam co robić. A i tak mam questa na zabicie jednej osoby. Więc może będzie jakaś szansa, żeby coś fajnego ogarnąć i... Czy to jest jakaś wioska? Tak, to w tym mie- mieście. O, dobra, widzę, widzę gościa. Dobra, leży. A, quest zaliczony. Pytanie tylko, czy on się przed kimś chował? Czy on się z kimś strzelał? Tak, udało się. Mamy pustą bazę. Ja myślę, że ja nie będę przesadzał i nie będę teraz na siłę szukał bazy, która nie jest zajęta tutaj, żeby się przejść, to i tak nie jest źle. A miejscówka jest nawet dobra, więc myślę, że jak najbardziej mogę ją przygarnąć. Także ja sobie stawiam tutaj szafeczkę. Dobra, jest box, jest dużo miejsca na itemy, także mogę chociażby bolcika sobie schować, mogę schować Pythona, customkę. A sporo w sumie itemów mi się zebrało w zapas, spoko sprawa. Mm, większość z tego mogę odłożyć. Zostało mi trzy scrapu, sleeping baga zrobiłem i muszę go sobie tutaj gdzieś postawić. Dajmy na to, no nie wiem. O dobra, tutaj pasuje, chyba dobrze. Jest położony. Spoko, udało się, odłożę sobie jeszcze skopy. E, tutaj mamy pistol ammo, normalne ammo sobie zostawię w zapas. Swoją drogą, z tego co się orientuję, zostało też dodany teraz home, więc mogę wracać do mojego beda, mamy piętnaście sekund. Dobra, ogólnie teraz chciałem wam pokazać jedną ciekawą ciekawostkę, <laughs> ciekawą ciekawostkę dotyczącą, dotyczącą shardów i gemów na tym serwerze. Otrzymałem pięć takich bardzo ładnych różowych shardzików od e, tego tutaj pana. <laughs> Dokładnie tak. Bardzo dziękuję w ogóle za pomoc e, pandzie i za e, wytłumaczenie tam, jak serwer działa i tak dalej, odpowiadanie na pytania. Bardzo miło. I no zapytał się mnie też o opinię, jak mi się serwer podoba i tak dalej. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe. E, więc mamy tak, mamy pięć takich pink shardów i co możemy z tymi shardami zrobić? Możemy sobie wejść w crafting i możemy sobie te shardy połączyć w tak zwanego gema. Jak... Okej, ogólnie takie najważniejsze info na temat shardów macie pod komendą help i to jest dokładnie pod help trzy. E, macie tutaj napisane, że shardy są bardzo wartościowe, mamy osiem różnych typów shardów plus eventowe. pięć shardów możemy craftować jako gema i sprzedać gema na e, stronie za golda, za golda, za którego możemy e, kupować przedmioty. I to jest jedyny sposób na e, zarabianie golda bez wydawania realnych pieniędzy. Co możemy kupić za golda, wam za chwilę oczywiście pokażę. Więc wchodzimy sobie w taką zakładeczkę, to jest tutaj w Utilities. E, tak dobrze czytam? Tak, dokładnie Utilities. E, mamy te pięć pink shardów i możemy sobie skraftować na takiego pink gema, e, Mythical Crafting Supply. To już poważny item jest. Wchodzimy sobie na website i tak, wchodzimy sobie do dealera. Mamy tutaj dealera. Mamy tutaj ceny, obecne ceny za wszystkie gemy, wszystkie rodzaje gemów. Jak widzicie, są różne typy, gemy są różnowartościowe, te ceny się zmieniają. Mamy na przykład Spooky Gema, to jest gem halloweenowy, warty aż osiemset golda. E, tutaj może, możemy wejść do niego, mamy e, more info, e, jest wykres, wykres wartości tego gema. Jak widzicie, na przykład czterdzieści minut temu ten gem był wart aż dwieście siedemdziesiąt golda, więc bardziej opłacało się go sprzedać wtedy. Te ceny rosną, maleją, musimy sobie sprawdzić, kiedy, kiedy coś takiego możemy dostać. No i ja mogę sobie zrobić coś takiego, że sprzedaję tego, e, gema i to już chyba się wydarzyło. I tak jak widzicie, tutaj w prawym górnym rogu, e, sprzedałem tego gema, dostaliśmy sto pięćdziesiąt golda. Co możemy zrobić z tym goldem? Za golda możemy sobie wykupować na przykład upgrade'y, możemy wejść w V I P shop tak zwany, właśnie gdzie tutaj kupujemy itemy za golda. Możemy sobie na przykład powiększyć vaulta albo powiększyć marketplace sloty, czyli wystawiać więcej itemów na sprzedaż, albo mieć większego vaulta i móc chować więcej itemów, chociażby jakieś eksplozywy, ceki i tak dalej, ważne rzeczy. Myślę, że to akurat jest bardzo przydatne, żeby go sobie powiększać i tutaj łatwo komuś zrajdować bazę i łatwo stracić itemy, więc wszelkie przedmioty do rajdowania czy bronie zawsze warto sobie schować właśnie w takim vaulcie, także naprawdę spoko sprawa. I ogólnie cały ten system, cała ta strona jest naprawdę świetnie zrobiona, mi się to bardzo podoba, ma bardzo ładny design, no ja jestem po prostu zaskoczony tym, jak dobrze jest to zrobione. Um, jak na po prostu serwer P V P, bo to nie jest jakiś serwer roleplay, P V E czy nie wiadomo co. Naprawdę super sprawa.